Witam bardzo serdecznie, gramy w co chcemy, seria League of Legends. Tym razem zagramy Threshem. Ów nasz Thresh jest postacią dość interesującą. Wezmę sobie za dwie potki HP, dwie potki many. Będę robił go troszeczkę pod tanka może. W teamie mam Shena, Wawrika, Miss Fortune, Mastera. Master idzie na mida, z Miską będę na bocie, WW w dżungli, Shen leci na topa. Idę pomóc tutaj obstawić. W teamie przeciwnika Thresh, Shen, Master, Z i Evelynn. Evelynn widzę już ma do rana. Evelynn chyba będzie na midzie. Nawet nie zwróciłem uwagi, gdzie się pojawiła. Będę tworzył wedle własnego widzimisię build. Jeszcze nie wiem, co mu będę składał. Czy pod 100% supporta. Nie mają junglera, więc... No nie, master na mastera. Evelynn jest u nas z Threshem. Dobra, w takim razie chyba zrobię się z buildem pod AD na atak speeda. Aj, nie złapałem go. Ogółem Thresh ma bardzo fajną pasywkę. Zbiera dusze poległych, o ile one są, i sprawia to, że zwiększa się jego pancerz oraz jego AP rośnie. Jest half-dystansową postacią, więc spokojnie można tutaj trochę pocisnąć na dystans. Zabiją mnie? Nie. Było blisko.
O! To był doskonały flash z jego strony. Zaskoczył mnie. Niemiło też zaskoczyła mnie nasza MF-ka, która całkowicie nie ogarnęła tego, że Thresh się do mnie sflashował. Totalny fail z jej strony. Dostaniemy w pierdol, widzę. Ech, kolejna partia w dupę. Dzisiaj mi coś totalnie nie idzie. Masakra. Co ja mogę zrobić z tego? Dobra, łezka. Później... Oż, po prostu masakra tego, co ta MFK wyprawia. Teraz pytanie, gdzie jest ta Evelynn? Jak się dobrze nie nafarmię, to będzie lipa. Widzę, że MFK nie ogarnia, więc pieprzę zostawianie jej last hitów w tym momencie. Nie mam zamiaru tutaj jej dawać jakiekolwiek szanse. Na szczęście dzięki temu, że się wycofała, mam czwarty poziom. Aż złapałem creepa. Fuck sake. Wiedziałem. Cholera, przeżyję! Oh my freaking god. Was so fucking close. O mało nie spieprzyłem tego, tak totalny fail by był, że to masakra. Teraz się udało ładnie to oporządzić.
No właśnie, kurde, zniknęła dusza. No może zajmijmy się trochę skillami Thresha. Przede wszystkim Thresh zbiera te dusze, to mu daje pancerz i moc umiejętności. Za każdą duszę dostaje tam jakiś procent. Gdzieś tu łazi ta cholera. Nie mam many. A ona mnie próbuje zomnownić. Was close, but not enough. Się wrócę spokojnie teraz. Chyba że ją jeszcze dopadnę. Nie, nie dopadnę jej. Dobra, zrobię sobie łezkę z tego. Z tego sobie zrobimy coś pod AD. Właśnie nie wiem, czy ta broń na niego działa.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Historia wskazówki.
Przeciwnik pokonany.
Z latarni. Historia. Fuck sake. Nie pamiętam, czy on jest uznawany za melee, czy za range. Fuck. To jest problem. <clears throat> Mogłem jakieś potki wziąć. Mam 11 last hitów. MFK ma 13. Hehehe, ulti doskonałe. W ostatniej chwili.
Sojusznik pokonany.
Ajajajajaj. Teraz ja trochę nie ogarnąłem tutaj.
Udało ci się zabić wroga.
Ale udało mi się też zabić Thresha. Jest gitara.
Pozycja.
No dobra, to będzie chyba jednak w miarę udana partyjka. Spieprzaj ode mnie, dziwko.
Zostałeś pokonany.
Ech, w miarę. Na razie nie jest w miarę udana. Dobra. Mam... Tak. Co ja mogę sobie z tych koralików tutaj poczynić? Nie będę ryzykował, bo to jest tylko dla walczących w zwarciu. A ja nie pamiętam, czy... Kupię pas giganta. Kupię sobie buty. Zrobię go pod HP z damage'em. A co tam. Będzie śmiesznie. Tym bardziej, że tego AP już trochę tam posiadam. Oho.
Przeciwnik pokonany.
Jak się buduje ich Thresh? Pod damage. O, w mordę. Nie złapałem go.
Sojusznik pokonany.
No nie wierzę. Thresh ją po prostu zabił. Złapałem go.
Udało ci się zabić wroga.
Ale Evelynn zwiała. No cóż, niestety. Dodamy sobie jeszcze jeden punkt latarnię. Pierwszy skill to jest łańcuch. Łańcuch oczywiście zadaje dość duże obrażenia. Przyciąga do siebie, a przy drugim użyciu może dodatkowo przyciągnąć się do przeciwnika.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Mam dużo many, ale nie mam za wiele HP, więc wolę nie ryzykować.
Dodatkowo Q jeszcze Thresha dodaje mu damage w razie czego od ataku. Ej, nie trafiłem. Przestań ją gonić, idiotko.
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Ładnie ją wyłapałem. Tutaj było to doskonałe użycie skilla.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Mamy zniszczony tower. Zniknął gdzieś master, tak, dobra. Wo, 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 wo. Dobra. Master się wycofał. Drugi skill właśnie tworzy latarnię, która daje... Oj, miss. Dobra.
Sojusznik pokonany.
Totalny fail, jak wpadli w nas w trójkę w tej chwili. No trudno. Ja sobie zrobię teraz tak. To jest 800, 850, tak. Złożę sobie Warmoga najpierw. I Warda chcieli, dobra. Kupię sobie jeszcze jednego może. Za chwileczkę.
Przeciwnik pokonany.
Z tą latarnią to jest tak, że po rzuceniu, jeśli nasz sojusznik się zbliży albo my dostajemy dodatkowego armora, a w przypadku kiedy kliknie na tą latarnię nasz sojusznik, teleportuje się bezpośrednio do Thresha, dzięki czemu nieraz można tą latarnią uratować życie sojusznikowi.
Dobra. Chcieli mi tu warda. Ja jeszcze zrobię warda na smoku. I postawię warda tu.
Seryjny zabójca.
Z na bocie.
Seryjny zabójca.
Dawaj go, dawaj go!
Przeciwnik pokonany.
Dobra, i jeden padł. Mam cooldown na smyczy. Q będę smyczą nazywał, bo ten łańcuch wyłapie ją mnie. Dobra.
Twoja drużyna.
O, Evelynn! Nie złapałem jej. Oj, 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 oj. Mały slow.
Udało ci się zabić.
Dobra.
Sojusznik pokonany.
Nie złapię jej. Fuck sake. Run, Thresh, run!
Udało ci się wroga.
He, he, he. Oho. Kill him.
Pustoszenie.
Bardzo ładnie. W bardzo prosty sposób zabiliśmy Mastera dzięki temu, że użyłem tutaj odpowiedniej kombinacji. To był fart z jednej strony, a z drugiej strony, no nie ukrywajmy, trochę skilla posiadam. <laughs> Jestem noobem, ale nie aż takim. No i cóż by tu właściwie można jeszcze powiedzieć. Oczywiście trzeci skill atakuje z przodu i z tyłu, odrzucając ich w kierunkach ataku. Co jeszcze? Ulti tworzy klatkę, która
Pustoszenie.
Sojusznik pokonany.
Zaatakuj ją!
Dominacja.
Jeszcze jeden atak. Gdzieś zniknęła. Tu jest.
Nie do powstrzymania.
Dobrze. Ładnie, ładnie, ładnie. Co prawda Shenowi nie udało się uciec, ale tutaj mieliśmy kolejnego killa. Bardzo ładnie.
Sojusznik pokonany.
Gdzie ona padła?
Ja.
Szczerze powiem, nie patrzę na mapkę w tej chwili. To oczywiście jest błąd. Ich master robi się pod AP, a nasz master również pod AP. Więc tutaj
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
ja mam samych dusz 77. Z trójką nie będę się bawił. Łap. Tak się ucieka.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobre jest ulti w razie czego, żeby uciec, można spokojnie z tego skorzystać. Ja teraz mogę się wrócić, oni gdzieś się ewakuowali. Na pewno na mastera. Tak przynajmniej mi się wydaje. To by było z ich strony najrozsądniejsze. Co ja mógłbym teraz tutaj zrobić, tak żeby many jeszcze trochę dodać. Dobra, tutaj jest tak. No, poddali się.
Przywoływacz się rozłączył.
No dlaczego się poddali? Liczyłem na dłuższą partię. Naprawdę nie wiem, jak składać normalnie Thresha, żeby był dobry. I tak naprawdę nie ukrywajmy, ale LoL jest taką grą, że najbardziej liczy się znajomość postaci i ogarnięcie. Tak naprawdę z Teemo można zrobić tanka, z Thresha można zrobić tanka, albo full AD, albo full AP i robi Ownage. Grunt to wyczucie postaci.
Mam nadzieję, że wam się w miarę podobało. Thresh jest dziwnym supportem, ale bardzo skutecznym. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.